No, dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy tutaj na Jarmarku Dominikańskim. Właśnie dzisiaj trwa rozgrzewka do wyścigów smoczych łodzi. Jedna łódź właśnie tam wystartowała, a tutaj jeszcze dwie łodzie smocze są. A następna ekipa tam się przygotowuje na brzegu z Gdańska, w czarnych koszulkach. I trenują, po prostu trenują, bo no tu smocze łodzie, prawda? Mają. A tu można wypożyczać też takie samochody na wodzie, można powiedzieć, motorówki z silnikiem, które są takim atrakcją turystyczną. No widać tutaj trening. Idziemy dalej. Znowu płyną ci, co poprzednio płynęli w tamtą stronę. Ostro dają. Ostro dają. Ostro dają. Poszli. Idziemy dalej, zobaczyć, co tam się jeszcze dzieje. Bo tam, proszę Państwa, przez to bramę patrzymy na ulicę Ogarno i widzimy, że tam tutaj pływają i zawody będą za chwilę, a tutaj rozgrzewka trwa, a w tej chwili tutaj biegają jeszcze, bo tu jeszcze biegi są uliczne. Jak widać, nie tylko pływają, ale i biegają w Gdańsku. Jest no naprawdę dużo rzeczy się dzieje na Jarmarku Dominikańskim. Idziemy tutaj, budowa trwa. Wchodzimy w bramę i widzimy zawodników, co biegną. Oni tutaj biegną, bo oni tam jest Radio Gdańsk, meta i oni tu biegają sobie. To jest biegi uliczne. Te biegi trwają, czy będą dopiero? Proszę? Będzie jeszcze. To idziemy dalej. Jak jeszcze będą, to my na razie przeniesiemy się z powrotem nad wodę. Nad wodę.
A nad wodą, nad Motławą będziemy widzieli, co się dzieje na Motławie. No bo biegi biegami, ale jednak te łodzie smocze to ciekawsze zadanie, bo zobaczymy, one tam się ustawiają, bo tam będą płynąć do kierunku, proszę Państwa, popłyną Żurawia. A tutaj, proszę Państwa, no tawerna na trawie, mała sztuka. Siedzą lulki, palą i swawolą sobie. Ahoj. Polska. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. Wy startujecie w jakiej kategorii?
Sport Open i Sport Mixed.
Ale to będą biegi, czy to będą te wyścigi?
No wyścigi smoczych łodzi.
Smoczych łodzi, bo tam biegają z kolei obok.
A nie, my w smoczych
Wy tak na smok, pan jako główny smok występuje. Zionie pan ogniem, czy nie?
Może nie główny.
Ale smok.
Czasami zionę.
Czasami tak.
Czasem, jeżeli... To następna drużyna z Wałcza. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. A wy startujecie dzisiaj?
Już startowaliśmy.
Aha, i jak wyszło?
Drugie miejsce.
Drugie miejsce, no to gratulujemy. Aha, w finale. Czyli jeszcze finał będzie?
Nie, już koniec.
Już koniec, aha, no dobra, to już drugie miejsce też dobre. Powodzenia, dziękuję.
Ha, świętujemy!
A tu smoki.
Chodźcie!
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, startowaliście już? Kto to dowodzi?
Kapitan.
Kapitan.
My właśnie świętujemy trzecie miejsce.
A kto? Trzecie miejsce, bo tam było drugie.
Świętujemy trzecie miejsce.
Trzecie. Szampan będzie zaraz lał się.
Chodź tutaj do kupy.
Świętują trzecie miejsce. Trzecie miejsce też dobrze, no, na podium zawsze. Jakby nie było.
Poróbcie. Dobre.
No, szampan się otwiera. Tylko naczyń nie widać.
Znaczy będzie musiało być z gwinta.
<laughs> Z gwinta.
Co tu jest?
A kiedy będzie można obejrzeć?
Tylko w szampanie gwinta brakuje, też nie ma.
Kiedy będzie można obejrzeć?
To będzie leciało dzisiaj wieczorem w internecie. No tak po 20 już będzie. Pomorska Telewizja Narodowa w YouTubie.
Uwaga, strzelamy i pryskamy.
No strzelajcie, strzelajcie. Tylko nie sikajcie za mocno.
No.
Nie chcesz strzelać? Poszło. O, proszę bardzo. No już posikane. Proszę bardzo. Otwarty szampan. Obsikani zawodnicy mogą pić. Idziemy dalej. Świętują trzecie miejsce, a kto pierwszy, to nie wiemy. Zaraz się dowiemy.
A kto wygrał? Kto był pierwszy? Jaka załoga?
A nie było jeszcze oficjalnych wyników, więc nie wiem.
Jeszcze nie ma, ale to z Gdańska MRKS.
Ale liderem byli bursztynowe.
U nas są?
Nie, MMKS.
MMKS Gdańsk, tak?
Tak, ale oni też.
Bursztynowe smoki w finale były liderem.
Aha. Dobra. MMKS Gdańsk. Podobno wygrał MMKS Gdańsk. MMKS, czyli gdańska załoga Smoczej Łodzi wygrała. Jak widać. Idziemy wyżej. Suszą się kapoki. A pewnie pomoczyli, jak ostro wiosłowali. No nie wiedzieliśmy tego, po prostu już tam finał się odbył. Czyli praktycznie już pozamiatane z tymi smoczymi łodziami. Idziemy dalej. Tu już mamy pełno straganów na jarmarku dominikańskim, jak widać. Tłumy ludzi, tu ulica Długa. Widać wieżę ratuszową. No i tu stragany. Bankomat też stoi pod latarnią. O, koło wielkie, młyńskie, no i dźwigi, bo tu się buduje. Cały czas się buduje. Tutaj można zjeść duży chleb ze smalcem. Idziemy tam, bo tam coś się dzieje. Zobaczymy. Poszły łodzie do przodu, przepraszam, bo ja tu z kamerą. Poszły ostro. Wiosłują. Tu już jest wyścig normalnie. Finał A był, teraz finał B. No kołki w zęby, tempo 22. Poszły koło czarnej perły, przepłynęły. I grzeją ostro. Pójdziemy za nimi trochę dalej. Zobaczymy, jak ta załoga pracuje. O, proszę bardzo. Ostro dają. Druga łódka też. Ostro dają. Tam już sędziowie czekają na nich. Zobaczymy. Koniec. Finał. Czyli przepłynęli. No tak to wygląda w Gdańsku. Pomorska Telewizja Narodowa z Gdańska pozdrawia wasz korespondent Czerwony Korsarz Sławomir Ziembiński. Z Gdańska dla was. Dziękuję.